Się cieszę, że idziemy po psiaki na półroczne urodziny Brzoskwinki. Nigdy nie świętowałam półrocznych urodzin. Czy są zabawne tylko w połowie? Raczej podwójnie zabawne. <śmów> Usłyszałaś to? <śmów> nie, ale jestem przygotowana. <śmów> Nie są gotowe na imprezę. Panuje tu straszny chaos. Zgadzam się. Nie o taką niespodziankę nam chodziło. Dobra, nie panikujmy. O. Mam pewien pomysł. łapce grzebień i jeszcze raz dmuchnie w gwizdek. Skakuluj. Super. <gry> no chodź. Teraz wszyscy wyglądają z grubsza przyzwoicie! zwoicie. Szybko nam poszło! Uda nam się zdążyć na plac zabaw przed brzoskwinką! Zdążyłyśmy! Z trudem! Szybko schowajmy się! Nie mogę się doczekać lodów! Racja, Dla ciebie waniliowe. Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego! <grymne> dla wszystkiego najlepszego dla najwspanialszej, najcudowniejszej i najsłodszej psiny na świecie. Czas na imprezę w psim stylu. Świetna zabawa, ale dla mnie już czas na drzemkę. Zgadzam się i na ciepłą kąpiel z bąbelkami. <śmiech> <śmiech> A nawet kilka bąbelkowych kąpieli. Widocznie podwójna zabawa to podwójny bałagan. <laughs>